Powrót przycisków to nowy trend w motoryzacji. Wiedzieliście, że coraz więcej marek rezygnuje z dotykowych ekranów? Volkswagen już przyznał się do błędu. Przyciski na kierownicy i do klimatyzacji wracają, bo auto to nie smartfon. Kierowca musi móc obsługiwać funkcje bez patrzenia. Mercedes też zmienia podejście. Ogromne ekrany już nie są symbolem luksusu. Teraz liczy się jakość materiałów, metalowe przełączniki i minimalistyczne wnętrze. Hyundai po badaniach z udziałem kierowców doszedł do wniosku, że nadmiar ekranów po prostu irytuje. Dlatego w nowych modelach wracają fizyczne przyciski i pokrętła. Jest prościej i bezpieczniej. Subaru również stawia na klasykę i spotyka się z pozytywnym odzewem klientów. A Xiaomi? Chińczycy poszli o krok dalej. Ich ekran centralny ma magnetyczne mocowania, dzięki którym sam możesz dodać fizyczne przyciski albo pokrętła, jak wolisz. A ty? Co wybierasz? Przyciski, dotyk czy może hybrydę? Napisz w komentarzu.